Lenin wiecznie żywy. Witam serdecznie wszystkich Państwa w cyklu Felietony z drugiej strony. A w Leningradzie żyje stary komsomolec, co Leninowi kwaśnym mlekiem leczył stolec. To słowa jednej ze zwrotek znanej piosenki czasów słusznie minionych, zatytułowanej Lenin. Po każdej z kilkunastu strof powtarzano refren. A ty maszeruj, maszeruj, głośno krzycz, niech żyje nam Wołodia Ilicz. Wołodia Ilicz Lenin. Oczywiście, łza się wokół kręci, z nostalgii i tęsknoty za przebrzmiałymi piosenkami, wierszami oraz zburzonymi pomnikami Lenina. W Niemczech, w tych zachodnich, pojawiły się właśnie łzy, ale radości i szczęścia. Lenin powrócił. Niedawno w Gelsenkirchen, mieście Nadrenii Północnej i Westfalii, postawiono pomnik Lenina. Nieduży, taki ze 2,15 m, żeby, jak twierdzi niemiecka komunistka, mógł patrzeć ludziom w oczy. Wystawienie pomnika Lenina przypomniało wielu Europejczykom o oficjalnej działalności w Bundesrepublik Deutschland partii komunistycznej, która wystawiając pomnik Lenina jednocześnie sama aktem tym się nagłośniła. Nazywa się ona Marksistowsko-Leninowska Partia Niemiec, MLPD, a założona została w 1982 roku w Bochum. Wcześniej działała jako Komunistyczny Związek Robotniczy Niemiec. Zdaniem niemieckich towarzyszy Lenin był awangardowym myślicielem o ogólnoświatowym znaczeniu, wczesnym bojownikiem o wolność i demokrację. Nie zapomniano także o Marksie, którego nazwisko wybrzmiewa w nazwie partii. W trakcie ceremonii odsłonięcia pomnika Lenina niemiecka towarzyszka dziarsko odrzucała trockistowską krytykę pominięcia Karola Marksa. Solennie zapewniła, że niebawem obok pomnika Lenina stanie także pomnik Marksa. Póki co Lenin jest pierwszy. Niemieccy komuniści nawiązują do rewolucji październikowej. Gloryfikują tamten okres. Twierdzą, że deformacja komunizmu w Związku Sowieckim zaczęła się po 1956 roku. Przypomnę, że w tymże roku sekretarz generalny KC KPZR Nikita Chruszczow polecił KGB i prokuratorowi generalnemu Rudence przygotowanie notatki do Komitetu Centralnego o tym, ile osób w latach 1937-38 aresztowano oraz rozstrzelano. Okazało się, że przez 2 lata aresztowano 1 548 366 osób, a rozstrzelano 681 692 osoby.
Towarzysze radzieccy wierzgali wówczas mówiąc, czy warto wychodzić z takimi liczbami do zjazdów 20 partii, skoro to skompromituje naszą budowę socjalizmu. Chruszczow się jednak uparł. Jak zapisał w swoich tajnych notatkach pierwszy szef KGB Iwan Sierow, referat wywarł przygnębiające wrażenie. Zanotował też, zacytuję: budowaliśmy społeczeństwo socjalistyczne, są wielkie osiągnięcia, a wyszło, że wszystko było robione na kościach. Koniec cytatu. Trzeba więc zadać pytanie, jak to jest, że w Niemczech, państwie, które jest głównym motorem Unii Europejskiej, legalnie działa partia afirmująca zbrodniczy totalitaryzm? Otóż w Unii Europejskiej zdecydowanie potępia się wszelkie nacjonalizmy, ale komunizm jest akceptowany. Co więcej, jest promowany. Umożliwiają to zapisy zawarte w najważniejszych unijnych dokumentach. Przykładowo w tak gloryfikowanej Karcie Praw Podstawowych zapisano: zakazana jest wszelka dyskryminacja, w szczególności ze względu na poglądy polityczne lub wszelkie inne poglądy. Artykuł 21 ustęp 1. Na to oczywiście nakłada się praktyka. Dość przypomnieć, że 2 lata temu urzędujący szef Komisji Europejskiej Jean-Claude Juncker wziął udział w Trewirze w Niemczech w odsłonięciu pomnika Karola Marksa z okazji obchodów 200. rocznicy urodzin autora Manifestu Komunistycznego. Pomnik Marksa był większy od statuły Lenina w Gelsenkirchen, dwutonowy, prawie 5-metrowy, sprowadzony z Chin. Przemawiający na tej podniosłej uroczystości Juncker wybielał Marksa, apelując, aby nie zrzucać na niego odpowiedzialności za zbrodnie komunistycznych dyktatur. Wielu odebrało to jednak jako obrazę dla ofiar komunizmu na całym świecie. Takie gesty i pomniki to oczywiście nie przypadek. Dla decydentów unijnych, nie tylko dla Junckera i Angeli Merkel, bazą budowy społeczeństwa europejskiego jest ideologia włoskiego komunisty Altiera Spinellego zawarta w słynnym manifestie z Ventotene. Zapisano tam między innymi: aby odpowiedzieć na nasze potrzeby, europejska rewolucja musi być socjalistyczna. Koniec cytatu. Postać Spinellego, przypominająca statuę, wita wszystkich wchodzących do głównego budynku Parlamentu Europejskiego w Brukseli. No tak, ale żeby Marks i Lenin, czyżby to wszystko było z góry ułożone? W latach 90. ubiegłego stulecia, gdy Polacy oraz inne narody zrzucające okowy realnego socjalizmu zachłystywali się wolnością, chłodnej analizy dokonał Markus Wolf. Już wówczas ten legendarny szef wywiadu zagranicznego Stasi przewidywał powrót idei komunizmu. Na przedostatniej stronie autobiograficznej książki zamieścił własne zdjęcie przed pomnikiem Marksa i Engelsa. Całą książkę kończy zdanie: A demain, Karl. No to do jutra, Karolu, czyli Marksie.
Czyżby to jutro działo się właśnie dziś? Jeśli tak, to trzeba na prędce odszukać pomnik Lenina z Nowej Huty, przy którym niegdyś stawiano rower i buty z napisem bierz rower i buty i z Nowej Huty. Fuj, fuj, nie takie wyrazy. Sięgnijmy do klasyki, na przykład do wiersza Wisławy Szymborskiej pod tytułem Lenin. Ponad pół wieku temu przyszła noblistka nasza pisała o wodzu rewolucji Leninie. Że w bój poprowadził krzywdzonych, że trwałość zwycięstwu nadał dla nadchodzących epok, stawiając mocny fundament, grób, w którym leżał ten, nowego człowieczeństwa Adam, wieńczony będzie kwiatami z nieznanych dziś jeszcze planet. Koniec cytatu. Proroctwo jakieś, czy co? Fatum jakieś może? Lenin wiecznie żywy? Skoro tak, to zanućmy razem. A w Poroninie jeszcze stoi ten piaskowiec, z którego Lenin obserwował stado owiec i refren. A ty maszeruj, maszeruj, głośno krzycz, niech żyje nam Wołodia Ilicz. Serdecznie dziękuję Państwu za uwagę.